Sponsorem jest firma handlowo-usługowa Ryszard Czajkowski, dostawca najtańszego paliwa dla rolników i przedsiębiorców z dowozem do domu. Sponsorem jest sklep komputerowy Lechkom, ulica Konery dziewięć w Lubaczowie, dostawca kas i drukarek fiskalnych w powiecie lubaczowskim. Zapewnia kompleksową obsługę, oferuje sprzedaż drukarek i kas fiskalnych wraz z oprogramowaniem, a także szkolenia z obsługi oraz przeglądy ustawowe, serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. Telewizja Lubaczów, Iwona Buczko, zapraszam na ostatni w marcu nasz serwis informacyjny w Obiektywie. W poniedziałek przedstawiciele pięciu kół łowieckich podpisali umowy na dziesięcioletnie dzierżawy obwodów łowieckich w powiecie lubaczowskim. Umowy podpisało pięć kół łowieckich: Roztocze, Hubert, Cietrzew, Ryś i Tur. Dzierżawcy otrzymali w dzierżawę obwody łowieckie polne o łącznej powierzchni użytkowej ponad trzydziestu pięciu tysięcy hektarów.
Łowieckich. Jest to niebywały sukces oczywiście zarządów kół wszystkich myśliwych, ale także ogromne wyrazy podziękowania do samorządów. Szczególnie tutaj chciałbym podziękować panu staroście lubaczowskiemu, Józefowi Michalikowi, który sam nie poluje, ale jest naszym wielkim orędownikiem i w tych wszystkich sprawach związanych z formalnościami i wymogami formalno-prawnymi udzielał nam tutaj wszechstronnej pomocy. Powiat lubaczowski jest absolutnie przodujący, bo jak państwo może nie wiecie, ale to właśnie tutaj podpisujemy pierwsze umowy. Kolejne będą jutro, pojutrze, do końca tygodnia, bo czas mamy do trzydziestego pierwszego, do trzydziestego pierwszego marca, ale i opinie z poszczególnych gmin, i opinia izb rolniczych jest pozytywna. Czyli znaczy, że ta gospodarka łowiecka, ta ochrona przyrody, ta hodowla, to wszystko, co wiąże się z nadbudową, wspaniało, przecież imprezy urządzane co roku cyklicznie na terenie powiatu lubaczowskiego, świadczą o tym, że zaangażowanie lubaczowskich myśliwych ziemi lubaczowskiej naprawdę jest ogromne. Są to koledzy, którzy rozumieją, na czym polega prawdziwe polskie łowiectwo.
Umowy podpisane na dziesięć lat zobowiązują dzierżawców między innymi do prowadzenia gospodarki łowieckiej na zasadach określonych w ustawie Prawo łowieckie i w oparciu o wieloletni łowiecki plan hodowlany i roczny plan łowiecki, do zatrudnienia lub powołania co najmniej jednego strażnika łowieckiego, współdziałania z właściwym nadleśnictwem w ustalaniu stanów zwierząt łownych, a także terminowego i bieżącego szacowania szkód w uprawach i płodach rolnych wyrządzonych przez dziki, łosie, jelenie, daniele i sarny, a także przy wykonywaniu polowania i wypłaty odszkodowań.
Ja się cieszę, że Państwo tutaj dzisiaj przybyliście, że mogliśmy podpisać tę umowę. Życzę, żeby w łowisko było bogato, i w zwierza, żebyście w pokoju i spokoju współpracowali z ludnością tubylczą, albo jak niektórzy mówią, z tutejszymi, bo niektórzy tu przyjeżdżają spoza terenu naszego powiatu i też się tu czują jak u siebie, bo wiadomo, że jak ktoś dobrze gospodaruje i nie jest intruzem, to nikt go tam nie próbuje ani sądzić, ani w inny sposób wzywać do porządku i przywoływać tak zwaną sprawiedliwość, która no, ona ma różne oblicza. Jak się już ludzie sądzą, to już jest niedobrze. To by było na etapie u was zawsze dogadania się, wszędzie tam, gdzie macie jakieś nawet szkody wyrządzone zwierzynie, żeby nie było takich, którzy za tę szkodę nie będą mieli zadośćuczynienia.
trzydziestego marca Zespół Szkół w Oleszycach przygotował dni otwarte z myślą o gimnazjalistach i ich rodzicach. Szkoła między innymi zaprezentowała swoje kierunki kształcenia, w tym dwa nowe, technik pszczelarz i cukiernik, które ruszą we wrześniu tego roku. W tym dniu szkoła przygotowała między innymi zabawy z zawodem, quizy, występy kabaretowe, zabawy sportowe oraz prezentację oferty kształcenia na rok szkolny dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście. Zespół szkół powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku i funkcjonował do pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku jako technikum rolnicze, a następnie nazwa szkoły została zmieniona na Zespół Szkół Rolniczych. pierwszego września dwa tysiące drugiego roku decyzją Rady Powiatu w Lubaczowie Zespół Szkół Rolniczych został przekształcony w Zespół Szkół. Obecnie Zespół Szkół oferuje w ramach technikum kształcenie w zawodach technik leśnik, technik agrobiznesu, technik rolnik, żywienia i usług gastronomicznych, ekonomista, technik architektury krajobrazu, obsługi turystycznej, hotelarstwa, a także nowość od roku szkolnego dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście technik pszczelarz. W ramach zasadniczej szkoły zawodowej od pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku branżowej szkoły pierwszego stopnia szkoła kształci w zawodach ogrodnik, rolnik, kucharz, operator maszyn leśnych oraz nowy kierunek cukiernik.
W bieżącym roku szkolnym planujemy w, w naszej ofercie kształcenia dwa nowe kierunki, do których serdecznie zachęcam i myślę, że są one taką odpowiedzią na to, jakie potrzeby zgłasza rynek, nasz lokalny rynek pracy. Jest to mm, zawód technik pszczelarz na poziomie technikum. W bieżącym roku szkolnym jeszcze będzie to technikum cztero, czteroletnie, natomiast drugim kierunkiem, który oferujemy w przyszłym roku, to jest na poziomie branżowej szkoły pierwszego stopnia zawód cukiernik. Jest to kierunek branży gastronomicznej, która w naszej szkole no, ma długie tradycje i z powodzeniem kształcimy od wielu lat właśnie w technik, W zawodzie technik żywienia i usług gastronomicznych, a także w zawodzie kucharz. Zawód cukiernik jest, jest zawód trzyletni, więc będzie to kształcił tak jak dotychczasowa szkoła zawodowa, a więc będzie można sprawnie, szybko uzyskać zawód. W ofercie naszej kształcenia pozostałe kierunki, które w poprzednich latach były, nadal funkcjonują, nadal wychodzimy z ich ofertą i oczywiście zachęcamy jak najbardziej do tego, aby podejmować kształcenie w zawodzie. Ja dziś mówiłam podczas Dni Otwartych do, do gimnazjalistów, aby zauważali, aby chcieli jak gdyby wziąć pod uwagę to, że kształcenie zawodowe jest tym kształceniem, które ma przyszłość. Jeżeli zależy im na tym, żeby szybko podjąć pracę zawodową, jeżeli chcą szybko wkroczyć w dorosłe życie, właśnie w życie zawodowe, to powinni pomyśleć o tym, aby jednak wybrać kształcenie w zawodzie, aby wybrać czteroletnie technikum, po którym nie tylko uzyskują tytuł zawodowy, ale mają również możliwość po zdaniu matury studiów wyższych, na czym, na, na co no nie, nie wszyscy chcą się zdecydować jeszcze po gimnazjum, bo no nie wiedzą, czy będą te studia podejmować, czy ich nie będą. Po technikum mają taką szansę. Natomiast jeżeli chodzi o zasadniczą szkołę zawodową, no to szkoła trzyletnia, tutaj po trzech latach można uzyskać zawód. Te zawody, które, których my kształcimy, są zawodami poszukiwanymi na rynku pracy. Coraz więcej widzimy zapotrzebowania na właśnie te kierunki kształcenia.
Szkoła realizuje wiele projektów. Uczniowie prowadzą także wiele akcji i wyjeżdżają na różnego rodzaju imprezy związane z kierunkami, na których się kształcą.
Duży projekt, który realizowany jest w szkołach zawodowych naszego powiatu, daje takie szanse właśnie dodatkowych zajęć, dodatkowych staży, dodatkowych praktyk, a także kursy, które no, dotychczas nie były realizowane, jak na przykład obsługi tych bezzałogowych statków powietrznych, co no, też jest taką, taką nowością i pewnie, pewnie cieszy, cieszy się dużym zainteresowaniem uczniów. Ale myślę, że najbardziej ich tutaj też takie atrakcyjne są właśnie płatne staże, płatne praktyki zawodowe, które już od, od lipca tego roku będą się, będą się rozpoczynały. Jeżeli chodzi o, o projekty, o kształcenie takie zawodowe, troszeczkę inne niż, niż to typowo lekcyjne, to uczniom oferujemy również właśnie możliwość udziału w wyjazdach edukacyjnych. To są różnego rodzaju targi, praktycznie każdy zawód ma swoje branżowe targi i w tych targach uczestniczy, co daje im też taką szansę zapoznania się z nowinkami, z tym, co dzieje się w świecie, bo, no bo kształcenie zawodu to, prawda, nie tylko sala lekcyjna, nie tylko nasi lokalni pracodawcy, ale też to jest to, co, co w świecie się dzieje.
W Wielki Piątek czternastego kwietnia przewodnicy P T T K z Lubaczowa zapraszają na drogę krzyżową śladami świętego brata Alberta i błogosławionej Bernardyny Marii Jabłońskiej. Jednym z przystanków będzie monastyr, czyli pierwsza pustelnia świętego brata Alberta, a całe wydarzenie wpisuje się w obchodzony od dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące szesnastego roku do dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku rok świętego brata Alberta w Kościele katolickim. Droga krzyżowa przejdzie trasą z Pizun, czyli miejsca urodzenia błogosławionej Bernardyny Marii Jabłońskiej, do Wielkiego Działu, monastyru, czyli pierwszej pustelni świętego brata Alberta i zakończy się w Werchracie. Miejsce pierwszej pustelni świętego brata Alberta będzie jednym z ciekawszych na trasie. Pustelnia ta została założona w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku dzięki przyzwoleniu ówczesnego właściciela tych ziem, hrabiego Dębickiego.
Położona była około stu do stu pięćdziesięciu metrów od samego monasteru bazyliańskiego, czyli cerkiewki, która stała na miejscu w monastyrze. Miejsce jest prawdopodobne, ponieważ do końca nie wiemy, nie mam żadnych planów, akt, bo wiadomo, że brat Albert wydzierżawił ten teren od hrabiego Dębickiego, właściciela Werchraty, ale żadnych dokumentów się nie zachowało, więc to wszystko jest na razie domysł, ale pewne miejsca, cechy terenowe wskazywały, że to może być to miejsce właśnie, gdzie była ta słynna pasterska zagroda, którą brat Albert sobie upatrzył na pustelnię, czyli to była po prostu zwykła chatka pasterska plus obora dla owiec i krów, które były tutaj wypasane w lecie, właśnie w tych lasach, czyli na, na łąkach wokół monasteru. I te dwa budynki były jako zaadaptowane na potrzeby pustelni, czyli bardzo proste, prymitywne niemalże warunki, które bardzo odpowiadały bratu Albertowi, który szukał takich właśnie bardzo skromnych miejsc na swojej pustelnie. I w domek pasterza był adaptowany na kuchnię, bo miał piec, a obora na sypialnię i refektarz dla braci, czyli miejsce posiłków i miejsce snu dla braci i nowicjuszy, bo tutaj było w pewnym momencie pięciu braci, już prawda, po ślubach zakonnych, czy po przyjęciu habitu i około no, kilkudziesięciu, jest mowa w źródłach, nowicjuszy, czyli tych, którzy przygotowali się do wejścia w struktury Zgromadzenia Albertynów.
Jak długo ta pustelnia tutaj istniała?
Założona była w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym według przekazów źródłowych, a istniała do roku tysiąc dziewięćset piątego, czyli dokładnie czternaście lat.
W powiecie lubaczowskim rok świętego brata Alberta zostanie uczczony między innymi wystawą, która wkrótce będzie otwarta w Muzeum Kresów w Lubaczowie i opowie o roztoczańskich śladach świętego brata Alberta. Państwowa Szkoła Muzyczna imienia Krzysztofa Komedy w Lubaczowie zaprasza na recital pianistyczny Diany Łani. W programie utwory Chopina, Lutosławskiego, Prokofiewa i Bartoka. Koncert O godzinie osiemnastej w sali koncertowej Szkoły Muzycznej. W środę piątego kwietnia o godzinie ósmej na placu przy ratuszu w Oleszycach rozpocznie się charytatywny kiermasz ubrań dla Emilki Jasic. Będzie można kupić ubrania nowe z metkami, a także znanych marek. Zebrane środki zostaną przekazane na leczenie Emilki Jasic z Oleszyc. Teatr Magapar zaprasza na spektakl Wspomnienia o Jonaszu. Scenariusz na podstawie Biblii w reżyserii Barbary Time. Spektakl w sali widowiskowej Domu Kultury drugiego kwietnia o godzinie siedemnastej. Ochotnicze Hufce Pracy i Młodzieżowe Centrum Kariery w Cieszanowie zapraszają na targi edukacji i pracy siódmego kwietnia w piątek na małej sali sportowej Liceum Ogólnokształcącego w Lubaczowie. Początek o godzinie dziesiątej, a w programie między innymi oferty edukacyjne, szkoleniowe, pracy krajowej i zagranicznej, a także możliwość nawiązania bezpośredniego kontaktu z pracodawcą i konsultacje doradcy zawodowego oraz pośrednika pracy. Targi przeznaczone są dla wszystkich osób bezrobotnych i poszukujących pracy. Informacji udziela Młodzież- Młodzieżowe Centrum Kariery w Cieszanowie. Patronat honorowy nad wydarzeniem objął starosta lubaczowski Józef Michalik. To wszystkie wiadomości na dziś. Przyjemnego weekendu i do zobaczenia. Serwis sponsorują autoryzowana stacja naprawy pojazdów Autotest w Lubaczowie. Naprawimy, zatankujemy, umyjemy wszystko szybko, tanio i profesjonalnie.